No jesteśmy na Urbexiku nowym.
Budyneczek już się zrobiłeś.
Tak?
No, to by ploter, tutaj laser i kurwa produkcja by szła idealnie.
Proszę.
Trochę to uprzątnąć. Wprowadzamy się, chłopie.
No, widać trochę...
Biura urzędnicze.
<laughs> Widać trochę graffiti, nawet niezłe. Give peace and chance. W każdym razie docelowo kierujemy się tutaj. O, proszę. Ta wieża nas interesuje. I ten budynek tam. Co?
Ciekawe, co ta wieża w strażnicach wydawała.
No. Mam wejście jakieś, nie?
Nie, tą drabinką możemy wejść na górę.
Tak, wiesz co? To może latarkę by wyjąć.
Szkoda rękawiczek.
Wyjąłbyś. Czołówkę mam w środku. My jesteśmy. Proszę bardzo, tutaj.
Co?
Czy od razu idziemy na to drugie, bo się ciemno robi.
Tu też mogą być w ogóle wtyczki.
W środku głęboko.
O Jezus. Nie mów tak do mnie, bo wypanie.
<laughs> Kulisy.
O, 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 o. A nie. To GoPro. Okej.
Nóżki.
<laughs>
No kurwa. Chyba, że aż tam. O Jezus. Weź no się wypnij mocno.
Masz, jedziesz.
No co ty tu kurwa trzymasz?
Masz?
Znowu go.
Dobra, ja to wyjmę. Potrzymaj. Patrzcie. Plecak wystarczy odpiąć. Sięgnąć głęboko ręką. I proszę, mamy. No. Ja nie wiem, czy może nagrać tam tą wieżę po prostu jakoś. Póki tu jesteśmy. Wiesz coś w ogóle o tym miejscu?
Wszystko wiem. Ale nie chcę się dzielić takimi tajemnicami, halo.
Dobra.
To to chyba się tu nie ujebie, nie?
Nie no, popierdoliło cię. Chcesz tam wejść?
No. Muszę sobie zaświecić.
Ja tobie świecę trochę.
A, to ja tak.
Gniazdo jest?
Ale chyba pusto.
Ja bym poszedł, wiesz co, zobaczyć jednak tą drugą część. Eee, to i tak z drona jest nagrane już. To miejsce, więc możemy sobie wyobrazić, co ze środka widać. Słabo będzie widać tak na kamerce tutaj. Nie wiem, czy tam jest gdzie usiąść, więc ja bym się tam nie pchał specjalnie.
Na jedno zwróci.
To yy, masz coś przeciwko, żebym poszedł dalej?
Jedź.
Dobra, to się rozdzielamy.
O. A tu z góry? No taki się widoczek. Ostrzał można prowadzić.
To ja się kieruję trochę dalej. A dobra, może tędy? Nie, tędy przejdziemy. O, o przepraszam, gimbal jak zwykle. Słabo mi idzie jego obsługa i to wygląda tutaj następująco.
Tutaj też jakieś, wydaje mi się, ciekawe pomieszczenie było. To jest część jakiegoś kompleksu. Tutaj mamy przejście. Przepraszam znowu za kamerę. Jakieś. O. Następnie kierujemy się tam. Ale przejście skulone ciut. I proszę, tutaj jest to podziemny tunelik obrośnięty krzaczkami. Gimbal się znowu pieprzy. Proszę bardzo. Przepraszam za to. Na GoPro jest za lekkie na ten gimbal. Się troszkę gubi, no. No i proszę. Wieża, którą kręciliśmy z zewnątrz. Wejście do środka. Nie wiem, co to jest, jakieś pomieszczenie gospodarcze. Drewnowska, Fight Club Łódź. Nie wiem, czy tu Fight Club był. Ach, to nie jest Drewnowska przede wszystkim. Za gimbala to nie zrobicie. Tutaj mamy jakiś kibel. Może to był Fight Club? Nie wiem, no nic, nic ciekawego, ja też nie wiem, czy widać za dużo. No tak to wygląda. Wewnątrz. A ten jest tam. A Sebek wchodzi na wieżę, proszę bardzo. Widzę go tam. Jebany.
No dobra, zeszliśmy. O. A teraz tam. No to let's go.
No ładnie, ładnie. Ale jeszcze nie tam. Na razie tutaj. Zobaczymy, co tutaj jest ciekawe. Ciekawe miejsce. Mhm. No chyba jednak wolałbym te hale.
No i dobra, kręcimy dalej. E, ja już wyszedłem z tego pomieszczenia tutaj. No i kierujemy się powoli tędy. Jeszcze sprawdzę, czy się nagrywa. Tak, nagrywa się. Tu mamy jakieś... O proszę. Tu mogą być kolejne e, ubrania pozostawione, być może po bezdomnych, być może nie. Ja się tam nie pcham. Nie chciałbym nikomu przeszkadzać. A sam Urbex jest tutaj. Ciekawa konstrukcja w ogóle. <clears throat> Wydaje mi się, że jest to gotyk ceglany. Proszę bardzo. Tak wygląda to pomieszczenie. O, proszę. Nawet nieźle, ale ładne. Tam było jakaś coś do przełączania. Mamy graffiti. I zobaczmy to pomieszczenie wewnątrz. Wszystko po, pozabierane.
Tak wygląda do środka. W zasadzie mało zostawionych rzeczy, także nie będę ich kręcił. Po schodach niespecjalnie można wejść, ale zobaczmy, co tutaj się, o Jezus, dzieje. On się spierdolił. O, proszę bardzo. Któż to jest? Pan Sebastian.
To przyszedłeś?
A tędy, tędy. No i tak to wygląda z góry. Nie ma sensu chyba wchodzić po tym. Tutaj. Kompletnie, więc... Tędy można przejść normalnie. Panie Sebastianie. Tutaj schody są. Ale budujesz klimat urbexu. Ja jeszcze obsługą gimbala jestem. O.
Dlaczego ludzie zostawiają tak zajebisty budynek?
No ja też się nad tym zastanawiam. O co tu chodzi? A tu jest... Proszę bardzo, jaki ładny widoczek z okienka. Eee, też architektura urzeka, to spokojnie mogłaby być całkiem ciekawa uliczka. Widzę tutaj ławeczki, e, latarnie, papierosik, piwko, chillaucik. No nie? A tu jest w środku, z tego co widzę, jeden wielki pierdolnik. E, I myślę, żeby po prostu ponagrywać dronem część ujęć. Oraz nagramy pierwsze rakietę, myślę. Co ty na to, żeby drona wyjąć, bo się ciemno robi? Ja mniej więcej popadałem o tym, co tu się dzieje. Ale Sebastianie, jak wrażenia z wieży?
Pamiętaj, no, trzeba czytać różne rzeczy. Na przykład.
<laughs>
Nie można. Także ja pokazuję i objaśniam, jak się nie robi.
No nie można.
No, no można tu odpalić faktycznie, ale kurwa, jak jeszcze na górę wejść.
A ja się dołączę. Oczywiście dwa metry są między nami.
No, no, no. Nie bliżej.
Proszę bardzo.
Fajne miejsce, fajne. No, dronik trzeba już wyjąć, bo, bo jest mało czasu. A na górę nie wiem, czy da się wejść w ogóle. Byłem w środku w tym.
Chyba dom.
Byłem tam w środku, jest zabudowane.
Yamakasi, tu wchodzimy po tych cegłach na górę.
Mm, no dobra, ale powiedz, jak było w środku w wieży.
Nagrałem. Także zaraz zobaczycie.
Mm.
Chociaż nie, pewnie wcześniej widzieliście. Bo to tak się zmontuje.
<laughs> Dobra, ja myślę, żeby drona dać i tutaj polatać dronem. Nie wiem, czy chciałbyś coś dodać, przejąć pałeczkę na chwilę?
Na razie nie. Polatamy dronami wtedy. Czyżby to już był ten moment odpalania drona?
No, zaraz będzie. Chcesz, to możesz to ująć GoPro. Co ty na to?
Już tam telefonem nagrywam.
Dobra, łączymy się z samolocikiem. I stąd rakieta? Albo odlot do tyłu?
No, tylko żeby nie w budynek, nie?
No nie, wlecimy tutaj.
No i stało się. No i stało się. Pier- pierwsza kontuzja. Nowym dronem. Ojejku, jejku, no te drony. Cieszmy się tymi dronami, tak szybko odchodzą, no. Żyje? No. No. O, kolce, o chuj. O Jezus. Bolało, bolało, kurwa, i boli dalej. O. Jakieś bunkry. No kur... Nie ma wejścia. Jedyne jest zamurowane.
No i co?
Niestety nie udało się, główny cel.
Tak.
Nie weszliśmy na samą górę. No ale co zrobić? No chociaż, chociaż tutaj coś się popatrzyło.
Życie, no. Tak, no to będzie zmontowane ładnie, bo pan Sepciuś jest odważniejszy ode mnie i miał jaja, żeby wejść tam. A my tymczasem się ewakuujemy.
Chyba idziemy pić, nie? No nie wiem co robić.
Ta no, tylko że mamy maseczki, więc nie możemy przez nie pić. A tam są browary łódzkie. No i co, Sebastianie, no wielkie nadzieje, ale w sumie żadna rewelacja, no.
Ładny widok. Szkoda, pomurowane te wejścia.
O.
Niestety.
Ja też się szykowałem na trochę więcej, co prawda też poszliśmy na szybko, bo jest dość ciemno. Więc rewelacji nie będzie, no ale może jakiś ciekawy, ciekawy materiał się...
Standardowo ujęcia z drona uratują wszystko.
Tak! A przy okazji może się dowiemy czegoś o tym miejscu w komentarzach osób, które to oglądają. Czyli nic.
Te kłótnie są tam w parku już od dłuższego czasu. Gościu z telefonem stoi, rzuca kurwami do słuchawki.
Aha.
Przyszła kobieta i też się kłócą. Taka dygresja.
Dziwisz się, to są czasy pandemii, biznesy upadają, ludzie się wkurwiają. No.
No.
Taka prawda.
No tymczasem kończymy audycję, żeby nie było widać, jak tu wyszliśmy.